Wczoraj przy pomniku Macierzyństwo zorganizowano spotkanie z członkami nowego stowarzyszenia, którzy opowiedzieli o idei jego powstania. To inicjatywa, która zrodziła się z potrzeby serca, a także z potrzeby działania. Jako rodziny zastępcze chcemy się szkolić i rozwijać, ale przede wszystkim chcemy jak najszybciej i jak najlepiej wspierać dzieci, które trafiają do pieczy zastępczej, mówiła podczas konferencji prezes Stowarzyszenia Rodzin Zastępczych Dom z Sercem.
Naszym celem jest również pomoc młodym ludziom, którzy opuszczają pieczę zastępczą i wkraczają w dorosłe, samodzielne życie. Chcemy ich wspierać w różnym zakresie ich potrzeb. Nasze stowarzyszenie Dom z Sercem to miejsce dla wszystkich, którym zależy na dobru dziecka. Chcielibyśmy również tutaj podziękować serdecznie ludziom, którzy nas wspierają i zapraszamy ludzi, którzy chcieliby z nami współpracować, żeby stworzyć coś fajnego.
Jak zapewnił Jacek Kuś, powiat deklaruje swoją współpracę z nowym stowarzyszeniem.
Ta współpraca to przede wszystkim wychodzenie na zewnątrz i promowanie tego, aby tych rodzin zastępczych było jak najwięcej. Wiemy, jakie są dzisiaj warunki funkcjonowania rodzin zastępczych i dla nas, dla zarządu powiatu, ale również dla waszego stowarzyszenia to też jest ogromna rola, żeby mówić o tych trudnościach, nie tylko finansowych, ale i takich dnia codziennego. I tutaj taką deklarację absolutnie Państwu składamy, z panią dyrektor, z panem radnym, który tutaj od lat jest przyjacielem rodzin zastępczych. Deklarujemy tą współpracę i myślę, że takie imprezy jak pikniki, takie inicjatywy jak właśnie wychodzenie do ludzi i pokazywanie tego, że to jest piękna inicjatywa nie tylko pomocy, ale samorealizacji, jest dla nas absolutnym priorytetem.
Mimo że rodzicielstwo zastępcze spotyka się na co dzień z wielkim trudem i wyzwaniami, to przynosi także wiele satysfakcji i radości. Osoby, które zawiązały stowarzyszenie, to tak naprawdę prekursorzy rodzicielstwa zastępczego zawodowego na terenie powiatu kołobrzeskiego, mówiła podczas spotkania Liliana Korzeniewska.
Oczywiście bardzo się cieszę, że jako Powiatowe Centrum będziemy mieć pomoc w promowaniu rodzicielstwa zastępczego, w przedstawianiu idei rodzicielstwa zastępczego i tak naprawdę w szerzeniu wiedzy na temat rodzicielstwa, ale też na temat i problemów, i na temat tego, jak wiele radości i satysfakcji można czerpać z wychowywania również dzieci i jak te dzieci również wracają po latach, jak potrafią się dobrym słowem odwdzięczyć, uśmiechem i tak naprawdę swoim życiorysem pokazać, że było warto.
Jedną z rodzin, która współtworzy stowarzyszenie, jest Ewa Zygowska wraz z mężem, którzy prowadzą rodzinny dom dziecka w Dębogardzie, w którym wychowują 11 dzieci i dla dziewięciorga nie są biologicznymi rodzicami. Jak mówi, nasze życie jest zwyczajne, codzienne.
Oczywiście, tak jak w każdym domu, są trudności, jest mnóstwo radości, czasem i smutek, i płacz. Dzień codzienny, codziennie tak samo.
Żyjemy po prostu. Dajemy dzieciakom to, co staramy się dać, to, co najlepsze, radość, troskę, opiekę, tak, wszystkiego, co potrzebują, czego na chwilę obecną nie mogę zaznać w domach biologicznych, w domach pochodzenia. Wczoraj mieliśmy niezwykłą wizytę, niezwykła rzecz, mówię dlatego, że nie wszędzie się to zdarza i nie z każdą rodziną. Przyjechała do nas w odwiedziny piękna, cudowna sześciolatka, którą kiedyś, 6 lat temu odebraliśmy ze szpitala jako noworodka. Dziewczynka była z nami 15 lat, 15 miesięcy, przepraszam. Rozstawaliśmy się, no, dla rodziców adopcyjnych to było cudowne przeżycie, dzień przed Wigilią, dla nas to był ogromny smutek i żal, ale taka jest nasza rola. No i wczoraj to dzieciątko po raz kolejny odwiedziło nas ze swoimi adopcyjnymi rodzicami i to jest cudowne.
A co jest najważniejsze dla rodzin zastępczych, jak mówi Ewa Zygowska, to przede wszystkim szybkie wsparcie psychologiczne dla dzieci.
Szybkie wizyty u specjalistów, bo to jest bardzo ważne, bo dzieci do nas trafiają z różnymi trudnościami, z różnymi deficytami i często, gęsto bardzo długo czekamy na wizytę albo po prostu uderzamy prywatnie, tak? To są ogromne koszty. To są chyba takie najważniejsze rzeczy z takich trudności. A finanse, no wiadomo, no układają się różnie, raz jest lepiej, raz gorzej. Jeżeli w rodzinie, tak jak na przykład u pani Pauliny Lęczewskiej jest 4 dzieci niepełnosprawnych, gdzie no, koszty są ogromne rehabilitacji, a jest naszym celem to, żeby dzieci naprawdę doprowadzać się tak do stanu dobrego, to, no, to są duże koszty. Także no, mnóstwo, to po prostu można by było książkę napisać, co trzeba i jak trzeba.
A już w drugiej połowie sierpnia Stowarzyszenie Rodzin Zastępczych Dom z Sercem planuje zorganizować piknik rodzinny. W ten sposób rodziny zastępcze chcą zapoznać się z mieszkańcami i promować ideę rodzicielstwa zastępczego. Całą konferencję stowarzyszenia nadamy dzisiaj po wydarzeniach dnia.